Warto jest czytać. Zawsze czytanie rozwija wyobraźnię, pamięć i tego Wam życzę, żebyście jak najwięcej w swoim życiu pochłonęli książek. Wszystkiego najlepszego w dzisiejszej imprezie i myślę, że będzie ona dla Was fajnym przeżyciem.
Jak mówi przysłowie, z pustego i Salomon nie naleje. Zatem proszę aktorów o przedstawienie się imionami postaci, jakie będą odtwarzać w Zemście.
Piękne dobra w każdym względzie, lasy, gleba wyśmienita, dobrą żoną pewnie będzie. Co za czynsze, to kobieta, trzy folwarki.
Miła wdowa.
Arcymiła, ani słowa. Cóż, polewki dziś nie dacie? Długoż na czczo będę czekać. Nie, nie trzeba rzeczy zwlekać. Na toż bym się, mocium panie, kawalerstwa dziś wyrzekał. By kto, niech go piorun trzaśnie, długo będzie na to czekał.
Bóg z waszmością, mój cześniku, pędząc cwałem na rozkazy, zamęczyłem szklab bez liku, wywróciłem się 100 razy. Także z nowej mej kolaski, gdzieś po drodze tylko trzaski. Ach, co każesz, wszystko zrobię. Byłbym zaraz w dopad konia, bom jest jeździec doskonały. Niechaj będzie wzięty z błonia. Dzik to dziki, lew to śmiały. W moim ręku jest owieczka, bom jest jeździec doskonały.
A, bodajżeż.
Tylko pozwól, zerk z karety, giną za mną te kobiety. Zerk więc na mnie, zerk ja na nią, koniec końcem pokochała. Zawołała, et cetera, książę tygrys ludzi zbiera.
Biorę wszystko na sumienie.
Chciej rozważyć.
Już się stało, teraz inne dam zlecenie. Mości papkin, ja się żenię.
Ba!
Cóż to, ba!
Tak się cieszę i w tę sprawę chętnie śpieszę. Córuś moją, dziecię moje, czy ma ten kot nogi? Pani matko, dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj kot, pani matko, kot, kot, narobił mi w pokoiku łoskot.